Siemanko, z tej strony DżoDżo i dzisiaj mam dla Was recenzję kostki cztery na cztery na cztery Fisher Cube od MoYu. Kostka jest modyfikacją czwórki, jest modyfikacją typu Fisher, czyli jest tak zrobiona jak zwykły Fisher Cube. Zwykły Fisher Cube jest zwyk-, ze zwykłej trójki zrobiony. Na czym modyfikacja polega? Wezmę sobie dla przykładu czwórkę jakąś. Zamiast w tą stronę wszystkie osie obrotu, to kostka została przekręcona o czterdzieści pięć stopni i zrobili w tą stronę osie. I stąd powstał Fisher Cube. Tak kostka powstała. Przejdźmy do aspektów technicznych. Oczywiście wymiary standardowe sześćdziesiąt dwa milimetry. Ta kostka została zrobiona z kostki A O S u, więc chodzi wspaniale. Naprawdę chodzi wspaniale. No ale kontynuujmy aspekty techniczne. Naklejki. Naklejki oczywiście od MoYu. Bardzo ładne. Trzy kolory fluorescencyjne. Żółty, pomarańczowy, zielony. Naklejki bardzo, bardzo ładne, bardzo wytrzymałe. Równiutko naklejone. Na A O S u mam niestety trochę krzywą naklejkę pod logo, co już pewnie widzieliście w recenzji. No ale tutaj jednak naklejki są naprawdę równo naklejone, tutaj nie, nie ma co narzekać. No i co do samego poruszania się, no kostka, tak jak mówiłem, porusza się wspaniale, jest zrobiona z MoYu A O S u, więc chodzi super płynnie, cichutko, szybko. Jakby tak wszystkie modyfikacje cztery na cztery chodziły, to byłbym w niebie po prostu. Trzeba naprawdę, MoYu to jest firma godna naśladowania. Kostki są świetne, nawet taka kostka, która zmienia kształt, jest modyfikacją. No chodzi wspaniale. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Kostka naprawdę fajnie zmienia kształt. Jak widzicie, parę ruchów i już wygląda to dużo, dużo ciekawiej. Choć zmienia ciekawiej kształt niż zwykły Fisher, jest więcej elementów, więc ta zmiana kształtu jest jednak bardziej widoczna. I jak, jak najbardziej jest to duży, duży plus, ponieważ kostka wygląda fenomenalnie po wymieszaniu. No i muszę przyznać, że jest trochę tru-, trudniejsza niż myślałem, ponieważ ja już to mówiłem w unboxingu, że kostkę przed, pierwsze jak się weźmie, no to się robi centr cały niebieski, tak? No bo na chłopski rozum niebieski center, niebieski center i się robi. Po czym nagle się dochodzi do wniosku, że coś jest jednak nie tak. Aczkolwiek jest nie tak, ponieważ trzeba zrobić center niebieski z pomarańczowym. Tutaj center ma dwa kolory. Tak samo potem z krawędziami miałem problem, ponieważ pierwsze co robię, no krawędzie oczywiście biało-niebieskie łączę, biało-czerwone, biało-zielone i tak dalej, i tak dalej. Chcę układać, a tu coś mi nie pasuje. Hm. No jasne, skoro są centry dwukolorowe, to krawędzie też dwukolorowe, no i trzeba było wszystko od nowa układać. No i dlatego ta kostka jest trochę trudniejsza, trzeba wolniej układać, trochę więcej pomyśleć przy układaniu, ponieważ jednak te kolory łączymy w inny sposób, nie łączymy takich samych kolorów, tylko dwa różne.
Co bardzo fajnie wpływa na trudność tej kostki. Oczywiście nie jest ona strasznie ciężka, nawet parity tu nie występuje jak na czwórce, ponieważ można się go pozbyć obracając jedną krawędź jak w Fisherze. W zwykłym Fisherze występuje parity, wtedy trzeba obrócić jedną krawędź, w tym wypadku którąś z tych kolorowych. Jak widzicie, nie ma znaczenia, w którą stronę ona będzie obrócona, wygląda tak samo. No, więc chyba to wszystko, co mogę o tej kostce powiedzieć. No jest naprawdę fenomenalna, chodzi cichutko, gładziutko, płynnie. No ja nie mam nic do zarzucenia tej kostce. Jest naprawdę, no, tak jak mówiłem, zrobiona z A O S-u, więc jednak zobowiązuje ta budowa, to wszystko, zobowiązuje, że ta kostka też chodziła tak fajnie. Na dzisiaj to wszystko. Taką kostkę oczywiście możecie kupić na Lightake, u Magicznej Kostki, bodajże u NetCube'a też jest. No, więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.